26 maj, 22:35. Witam. Jak widzimy, market cap wynosi dziś 247 miliardów dolarów. Cena bitcoina dziś wynosi 8826 dolarów, a dominacja bitcoina w stosunku do innych krypto wynosi 65,5%. Jeżeli spojrzymy na bitcoina w przedziale 7-dniowym, to zobaczymy, że stracił 9,02%, natomiast w przedziale 24-godzinnym stracił tylko 1,8%, w przedziale 1-godzinnym zyskał 0,15%. Jeżeli spojrzymy na cały rynek, niestety dominuje kolor czerwony, ale również możemy znaleźć projekty, które pomimo spadku czołowych kryptowalut zaliczyły duże wzrosty. Jeżeli chodzi o spadki, w przedziale 7-dniowym Bitcoin spadek rzędu 9%, Ethereum spadek 5,26%, XRP 4,86%, Bitcoin Cash 7,29%, Litecoin 6,20%, Binance Coin 5,23%, EOS 5%, Tezos 4,5%, Komodo 4,6%, Stellar 6,86%, Monero 7,25%, Tron 5,72%, NEO 2,64%, Dash 5,28%, IOTA 4,17%, Zcash 7,12%. Projekty, które dały zarobić nam najwięcej w tym tygodniu, to Theta aż 105,39%, NEM 1,86%, Ontology 7,26%, VeChain 6,29%, Gibibyte 3,71%, Icon 15,92%, Quantum 5,50%, Algorand 8,26%, Lisk 8,34%, River. Jeżeli chodzi o analizę techniczną, Bitcoin próbował już dwa razy przebić kwotę 10 tysięcy, jednak mu się to nie udało. Analitycy przewidują, że może spróbować jeszcze raz przetestować Kwotę 10 tysięcy, jednak jeżeli mu się to nie uda, to musimy zwrócić uwagę na dwa punkty wsparcia 8500 i 8300. Jeżeli Bitcoin spadnie poniżej 8300, to raczej skierujemy się w kierunku 7000 dolarów. Na rynku wyczuwa się napięcie, a wszystkie oczy skierowane są na Bitcoina, ponieważ to on zdecyduje, czy pójdziemy w najbliższym czasie w górę, czy w dół. Przejdźmy teraz do wiadomości. Pierwszy artykuł, jaki przygotowałem, to CZ Binance, najlepsza strategia to hodlowanie BTC. Artykuł 26 maj, w którym czytamy. W nowej serii tweetów Zhao odpowiada na pytanie jednego z użytkowników Twittera dotyczące najlepszego podejścia do inwestowania w kryptowaluty. Uważa, że dane pokazują, że najlepszym rozwiązaniem jest hodlowanie, ale jest to trudne. Dzięki handlowi czujesz, że trzymasz rękę na pulsie, wyjaśnił. Badanie z 2019 roku dotyczące rynków akcji wykazało podobne wyniki, ujawniają, że w ciągu 15 lat pasywna strategia inwestycyjna konsekwentnie dawała lepsze efekty niż aktywny handel na giełdzie. Tom Lee z funduszu uważa, że podobne zjawisko zachodzi na giełdach BTC. Zanim wszyscy zaczną się zastanawiać, czy kryptozima na dobre już się zakończyła, pamiętaj o zasadzie 10 najlepszych dni. Stwierdził kiedyś. Uważa też, że najlepszy zysk na BTC można uzyskać tak naprawdę w ciągu tylko zaledwie 10 dni w skali roku. Ale nie martw się, że pociąg ucieknie. Zhao dodał również, że wierzy, że inwestorzy kryptowalutowi mają czas po swojej stronie i nie powinni się zbytnio martwić tym, że przegapią pociąg, czyli hossę, czy nawet kolejną bańkę spekulacyjną. Bardzo ciekawy artykuł, link umieszczę poniżej, jeżeli ktoś będzie chciał dokończyć. Zdecydowanie polecam, mądre słowa. Następny artykuł, który przygotowałem, to Bank Rezerw Indii wyjaśnia swoje stanowisko dotyczące kryptowalut. Artykuł również 26 maj 2020, w którym czytamy: Bank Rezerw Indii wyjaśnia swoje stanowisko. Wydaje się więc, że Bank Centralny Indii, Bank Rezerw Indii ostatecznie wyjaśnił tym samym swoje stanowisko w sprawie usług finansowych dedykowanym przedsiębiorstwom związanym z rynkiem kryptowalut. W swoim piśmie RBI wyjaśniło bowiem, że nie ma żadnych ograniczeń dotyczących banków, które chcą otworzyć konta firmom, które zajmują się kryptowalutami. Pismo RBI napisano na wniosek Harisa BV, współzałożyciela lokalnej giełdy kryptowalut UnoCoin. Koniec kontrowersji? To wielki przełom w 2018 roku. RBI wydało bowiem komunikat, który ograniczył rozwój rynku kryptowalut w Indiach. Bankom komercyjnym niejako zakazano otwieranie konta firmom, które oferowały klientom handel cyfrowymi walutami. Od tamtej pory sytuacja uległa poprawie, ponieważ na początku marca Sąd Najwyższy zniósł zakaz RBI. Był to pozorny sukces, bowiem ponoć nadal banki bały się otwierać rachunki giełdom kryptowalutowym. Twierdziły, że nie otrzymały żadnego pisma w tej sprawie od RBI. Także w tym momencie sytuacja się wyjaśniła. Jak widzimy, wszystko idzie w bardzo dobrym kierunku i to powinno, myślę, że to nas powinno cieszyć. Mnie cieszy bardzo. Myślę, że na dzisiaj to by było tyle. Cześć, pa i do zobaczenia. Pozdrawiam, KryptoMarzenie.